Więcej? Święty Graal jest w Rzymie. Jedną z najbardziej fascynujących tajemnic starożytności jest Święty Graal, legendarna czara, którą, zgodnie z tradycją chrześcijańską, używał Jezus Chrystus podczas ostatniej wieczerzy. Przez wieki wielu ludzi szukało Graala na całym świecie, ale niewielu wie, że istnieje teoria sugerująca, iż Święty Graal jest ukryty w Rzymie. Włoski archeolog Alfredo M. Barbagallo zaproponował interesującą teorię na temat lokalizacji Świętego Graala, który według niego znajduje się pod bazyliką San Lorenzo w Rzymie. Zgodnie z tradycją, podczas prześladowań chrześcijan przez cesarza Waleriana, papież Sykst drugi miał powierzyć Święty Graal diakonowi Wawrzyńcowi, który ukrył go w sekretnym miejscu w mieście, aby zapobiec jego zdobyciu. Mimo różnych badań, Święty Graal nigdy nie został znaleziony, ale idea, że znajduje się w Rzymie, wciąż żyje, podsycana historią Wawrzyńca i jego związkiem z sakralnymi skarbami. Czy możliwe, że to pożądane relikwium jest ukryte pod ruinami jednej z najbardziej ikonicznych kościołów Rzymu?